Dzień dobry, nazywam się Jan Szczepański, jestem fizjoterapeutą. W swojej pracy wykorzystuję terapię manualną, którą łączę z ćwiczeniami oraz edukacją dotyczącą aktywności. Warto poświęcić kilkanaście minut na rozgrzewkę. Podczas rozgrzewki skup się głównie na grupach mięśniowych, które najmocniej będą pracowały podczas docelowej aktywności. Pod tym kątem dobierz również tempo i intensywność ćwiczeń. Jeżeli rozgrzewasz się przed aktywnością wymagającą dynamiki, szybkości i zmian kierunku ruchu, warto wykonać je skip A, czyli ten, podczas którego podciągasz kolana do brzucha. Podczas ćwiczenia stopniowo zwiększaj zakres ruchu oraz intensywność. Przed dynamiczną aktywnością warto również wykonać skip C, czyli ten, w którym wykonujesz ruch piętą w kierunku pośladka. Tak jak poprzednio, postaraj się stopniowo zwiększać zakres oraz intensywność. Przed ćwiczeniem wymagającym skoczności wykonaj przysiad z wyskokiem. Wykonaj kilkanaście powtórzeń tego ćwiczenia, z każdym razem zwiększając intensywność i dynamikę. Rozgrzej stawy biodrowe i kolanowe, wykonując wykroki. Wykonaj kilkanaście powtórzeń na każdą stronę. Możesz zrobić to ćwiczenie również w formie marszu, wykonując każdy kolejny krok w formie wykroku. W ramach rozgrzewki możesz również spróbować wykonać dynamiczne rozciąganie stawu biodrowego i tułowia. Wykonaj głęboki wykrok. Połóż obie dłonie po, po wewnętrznej stronie stopy i wykonaj rotację tułowia, podążając głową za ręką. Wykonaj kilka do kilkunastu powtórzeń na każdą stronę. Jeżeli szykujesz się do aktywności, w której będziesz mocno wykorzystywał staw biodrowy, zadbaj o jego ruchomość przed ćwiczeniem. Podciągnij kolano do brzucha i przytrzymaj przez kilka sekund. Utrzymaj tą pozycję przez kilka sekund. Wykonaj ćwiczenie na obie strony. Możesz wykonać je również w trakcie marszu. W trakcie rozgrzewki możesz również spróbować wykonać dynamiczne rozciąganie pośladka. W tym celu stań na jednej nodze, złap się za stopę i kolano nogi przeciwnej i podciągnij je do góry. Postaraj się w trakcie tego ćwiczenia utrzymać proste plecy.
W ramach rozgrzewki wykonaj również rozciąganie przodu uda. Złap się za stopę z tyłu, złącz kolana razem i wypchnij biodro do przodu. Wykonaj to ćwiczenie po kilka razy na każdą stronę. Jeżeli po aktywności fizycznej odczuwasz dyskomfort, sztywność lub dolegliwości bólowe na poziomie stopy, spróbuj rozciągnąć jej podeszwę. Zjedź palcami po ścianie, tak, żeby palce pozostały zadarte do góry i wysuń kolano do przodu. Powinieneś czuć rozciąganie na podeszwie stopy. Utrzymaj tą pozycję przez minimum trzydzieści czterdzieści sekund i powtórz na obie strony. Jeżeli odczuwasz napięcie na poziomie łydki, porozciągaj ją. Stań w lekkim wykroku. Tylną stopę ustaw tak, żeby pięta była w linii z drugim palcem. Nie odrywając pięty, wypchnij biodro do przodu. Powinieneś odczuwać rozciąganie na poziomie łydki. Możesz wykonać to ćwiczenie również z lekko zgiętym kolanem. Wtedy będziesz odczuwać rozciąganie troszeczkę niżej. Wykonaj to ćwiczenie kilka razy na każdą stronę. Jeżeli regularnie uprawiasz aktywność fizyczną, zadbaj o rozciąganie tyłu uda. Połóż piętę na niewielkim podwyższeniu. Ustaw miednicę prostopadle do uda, ugnij lekko kolano i wykonaj opad do przodu z prostymi plecami. Utrzymaj tą pozycję przez około trzydzieści czterdzieści sekund i powtórz kilka razy na każdą stronę. Ruchomość stawów biodrowych jest ważna dla wielu aktywności sportowych. Zadbaj o nią poprzez rozciąganie pośladka. Połóż się na plecach, załóż nogę na nogę i chwyć się obydwoma rękami za tył uda. Teraz podciągnij kolano do brzucha. Powinieneś odczuwać rozciąganie na poziomie biodra i pośladka. Jeżeli chcesz zintensyfikować rozciąganie, możesz chwycić się też za przód kolana. Utrzymaj tą pozycję przez około trzydzieści czterdzieści sekund i wykonaj kilka razy na każdą stronę. Jeżeli w trakcie lub po aktywności odczuwasz sztywność, ból lub dyskomfort na przedniej części podudzia, zadbaj o jego rozciąganie. Załóż nogę na nogę, chwyć się za stopę i za palce i wykonaj ruch w kierunku podeszwy stopy. Ruch poprowadź w taki sposób, żeby stopa była w przedłużeniu podudzia. Utrzymaj tą pozycję przez trzydzieści czterdzieści sekund i powtórz kilka razy na obie strony.